Kiedy osierocony niedźwiadek Koda spotkał Tomasza, nikt nie przypuszczał, że to odmieni ich losy. Bezradny i samotny znalazł w człowieku troskę i bliskość, które stały się dla niego rodziną. Tomasz Nowak, doświadczony opiekun zwierząt, nie zdawał sobie sprawy, że poszukiwanie białego niedźwiedzia na potrzeby projektu filmowego przerodzi się w coś więcej niż zadanie zawodowe. Podczas poszukiwań odpowiedniego zwierzęcia natknął się na ośmiotygodniowego niedźwiadka w trudnej sytuacji. Jego matka wychowała już dziesięcioro młodych i nie była w stanie dłużej się nim opiekować. Koda został sam, pozbawiony matczynego ciepła i ochrony. Gdy Tomasz zobaczył niedźwiadka w zoo, zrozumiał, że nie może go tam zostawić. Przed nim nie stał dziki zwierz, lecz maleńkie, bezbronne stworzenie, które potrzebowało kogoś, kto się nim zaopiekuje. Tak zaczęła się historia, która wstrząsnęła wszystkimi, którzy ją śledzili. Początkowo Tomasz planował jedynie przygotować Kodę do roli w filmie. Wziął go do siebie, by zapewnić mu odpowiednią opiekę i szkolenie. Jednak wkrótce stało jasne, że między nimi rodzi się coś znacznie głębszego niż relacja opiekuna i zwierzęcia. Każdego dnia Tomasz troszczył się o niedźwiadka. Karmił go, bawił się z nim, uczył różnych komend. Najbardziej zadziwiające było to, jak Koda na niego reagował. Nie tylko słuchał poleceń, ale szukał kontaktu, lgnął do swojego wybawcy. Czasami kładł się obok Tomasza i zasypiał spokojnie, ufając mu tak, jak młody ufają matce. Wydawało się, że przyjaźń między dzikim zwierzęciem a człowiekiem jest niemożliwa, ale ich więź zadziwiła wszystkich. Wkrótce wydarzyło się coś niesamowitego, co wstrząsnęło nawet sceptykami. Na początku to była tylko moja praca, ale im więcej czasu spędzałem z Kodą, tym bardziej się do niego przywiązywałem. Stał się dla mnie kimś więcej niż podopiecznym. Stał się częścią mojego życia, przyznaje Tomasz. Kiedy po raz pierwszy wziął małego niedźwiadka na ręce, ten drżał ze strachu i słabości. W jego oczach nie było typowej dla dzikich zwierząt czujności ani agresji, tylko zagubienie i bezradność. Tomasz zrozumiał, że Koda potrzebuje nie tylko opieki, ale też ciepła, uwagi i czułości. Pierwsze tygodnie były prawdziwym wyzwaniem. Koda był za mały, by jeść samodzielnie, więc Tomasz karmił go butelką jak niemowlę. Wstawał w nocy, by sprawdzić, czy niedźwiadek czuje się dobrze. Kontrolował jego oddech, okrywał go ciepłym kocem. Czasami Koda budził się i cicho popiskiwał, a wtedy Tomasz siadał obok, głaskał jego miękkie futro i szeptał coś uspokajającego.
Stopniowo między nimi powstała więź, której nie dało się przerwać. Dni mijały na treningach, zabawie i spacerach. Tomasz uczył Kodę komend, ale jednocześnie po prostu się nim opiekował. Karmił go, przytulał, rozmawiał z nim. Dawał mu poczucie bezpieczeństwa. Nigdy nie podnosił głosu, ani nie zmuszał do niczego siłą. W odpowiedzi Koda okazywał niezwykłą przywiązanie. Nie tylko słuchał Tomasza, ale też lgnął do niego jak do bliskiej osoby. Czasem po długich zabawach i spacerach Koda kładł swoją dużą głowę na kolana Tomasza i zasypiał, wydając zadowolone westchnienia. Ufał mu tak, jak małe dziecko ufa rodzicom. Żona Tomasza, Anna, z zachwytem obserwowała ich przyjaźń. Koda nie widzi w Tomaszu tylko opiekuna. Dla niego jest matką i ojcem w jednym. Darzą się zaufaniem, jakie istnieje tylko między najbliższymi, mówiła. Czasami zauważała, jak Tomasz rozmawiał z Kodą, jak z równym sobie, opowiadał mu o mijającym dniu, dzielił się swoimi myślami. Wyglądało na to, że niedźwiedź go rozumiał, słuchał uważnie, a potem delikatnie się do niego przytulał, jakby chciał go pocieszyć. Z czasem Koda dorósł, ale jego nastawienie się nie zmieniło. Nadal ufał Tomaszowi i traktował go jak rodzinę. Najbardziej zaskakujące było to, jak okazywał swoje przywiązanie. Kiedy Tomasz go głaskał lub do niego przemawiał, Koda wydawał dźwięki przypominające mruczenie kota. To niezwykłe zachowanie szokowało wszystkich, którzy je słyszeli. Dzikie niedźwiedzie przecież nie mruczą, ale dla Tomasza Koda robił wyjątek. Tomasz usłyszał ten dźwięk po raz pierwszy, gdy niedźwiadek był jeszcze bardzo mały. Położył się obok niego, by go uspokoić przed snem i nagle poczuł cichą wibrację podobną do mruczenia. Początkowo nie wierzył własnym uszom, ale potem zrozumiał. To był znak absolutnego zaufania. Od tamtej pory Koda mruczał za każdym razem, gdy czuł się szczęśliwy przy człowieku, który go uratował. Minęły lata, a Koda wyrósł. Nadszedł moment, gdy trzeba było zdecydować, co dalej. Niektórzy uważali, że należy wypuścić go na wolność. Ale Tomasz wiedział, że niedźwiedź wychowany przez człowieka nie przeżyje sam. Gdyby go wypuścić, nie potrafiłby zdobywać pożywienia, polować, ani unikać niebezpieczeństw. W jego świecie nie było surowych lekcji przetrwania, jakich doświadczają niedźwiedzie w naturze, bo zamiast matki wychowywał go człowiek. Zapadła decyzja, by zostawić Kodę pod opieką Tomasza w specjalnie przygotowanym rezerwacie. Tam żył w warunkach zbliżonych do naturalnych, ale jednocześnie był bezpieczny.
Przeprowadzka do rezerwatu była dla Tomasza prawdziwym wyzwaniem. Przyzwyczaił się do Kody, który stał się częścią jego życia. Ich więź była tak silna, że rozstanie okazało się trudne dla obu. Gdy Tomasz po raz ostatni zamykał bramę za swoim przyjacielem, czuł, jakby coś w nim pękało. Wiedział, że postępuje słusznie, ale miał wrażenie, że traci cząstkę siebie. Jednak nawet po przeprowadzce Koda nie zapomniał o swoim przyjacielu. Za każdym razem, gdy Tomasz przyjeżdżał go odwiedzić, niedźwiedź witał go z radością i tym samym mruczącym dźwiękiem, który zadziwiał wszystkich. Podchodził, ocierał się głową o ramię Tomasza, jakby chciał powiedzieć: pamiętam cię, jesteś moją rodziną. Tomasz zrozumiał, że jego obawy były niepotrzebne. Nie rozstali się naprawdę. Ich więź nie mogła zniknąć z powodu odległości, bo takie relacje nie zależą od czasu ani miejsca. Historia Tomasza i Kody poruszyła wielu. Stała się żywym dowodem na to, że prawdziwa przyjaźń nie zna granic. Nie ma znaczenia, czy łączy człowieka, czy dzikie zwierzę. Rodzi się tam, gdzie jest szczerość, troska i chęć zrozumienia drugiego, nawet jeśli jest zupełnie inny. Kiedy ludzie po raz pierwszy usłyszeli o Tomaszu i jego niezwykłym przyjacielu, wielu podchodziło do tej historii sceptycznie. W końcu białe niedźwiedzie to groźne drapieżniki, stworzone przez naturę do przetrwania w surowych warunkach Arktyki. Ich życie kieruje się instynktem, nie potrzebują ludzkiej opieki, ani tym bardziej nie mogą czuć do człowieka sympatii. Tak sądzili wszyscy, dopóki nie zobaczyli nagrań, na których ogromny biały niedźwiedź delikatnie przytula się do swojego opiekuna jak dziecko do rodzica. Z początku ludzie nie wierzyli własnym oczom. Jak to możliwe? Jak dzikie zwierzę, przyzwyczajone do walki o przetrwanie, może ufać człowiekowi tak bardzo, że mruczy z przyjemności, gdy ten go głaszcze? Dlaczego Koda nie okazuje agresji, a zamiast tego wita Tomasza z radością nawet po długiej rozłące? Naukowcy i zoolodzy również byli zdumieni tym zjawiskiem. Jedni próbowali tłumaczyć to tym, że Koda od małego był wychowywany przez człowieka, co sprawiło, że się do niego przywiązał. Inni uważali, że Tomasz stworzył warunki, w których niedźwiedź czuł się bezpiecznie, co pozwoliło mu na zachowania niewidoczne w naturze. Bez względu na teorię, fakt pozostawał faktem. Między człowiekiem a niedźwiedziem narodziła się prawdziwa przyjaźń.